I witajcie bardzo serdecznie. czterdziesty piąty miesiąc kwarantanny BigYellowFoot H Q. E, opowiem Wam dzisiaj, jakie dwa nowe wydarzenia odpaliliśmy u nas na profilu. I zaproszę Was na jedno, ponieważ już właśnie w tym momencie dzisiaj ruszyły zapisy na szalony pomysł, ale może realny do wykonania przynajmniej dla Was. Wirtualne mistrzostwa w półmaratonie już do Was poszły, one się odbyły tydzień temu, w zeszły weekend także toaletowy papier run. Te medale również do Was od razu ślemy. Natomiast założyliśmy dwa kolejne wydarzenia. Pierwsze bardzo symboliczne, a mianowicie biegowe zakończenie kwarantanny. Event, który znajdziecie na naszym profilu na Facebooku, natomiast już teraz no, muszę przyznać, że jest to, jest tam data zupełnie symboliczna oczywiście i zastrzegamy sobie prawo do przekładania, natomiast jeśli tylko będzie to możliwe, będzie to bezpieczne i legalne przede wszystkim, to zorganizujemy taką imprezę, żeby cieszyć się z tego, że możemy znowu się z Wami spotkać. Myślę, że gdzieś na terenie Trójmiasta, może w Sopocie, więc biegowe zakończenie kwarantanny. Na razie ustawiliśmy sobie taką symboliczną datę trzynastego czerwca, natomiast no sami wiecie, co się dzieje i będziemy tą, tą datę na pewno aktualizować, a być może się jednak uda mimo wszystko trzynastego czerwca to zorganizować. Jeśli nie, no to w lipcu lub w sierpniu, albo nawet we wrześniu. Mam nadzieję, że po prostu jak najszybciej. Kolejny pomysł na to, żeby nie siedzieć bezczynnie w domu i jednak coś robić, to Psycho Challenge, czyli nasze wyzwanie, które odbędzie się w dniach siedemnastego dziewiętnastego kwietnia, czyli już za no, dziesięć dni. O co chodzi? Chodzi o wykonanie w ten weekend pięciuset powtórzeń burpees, czyli klasycznego padnij, powstań. pięćset brzmi bardzo, bardzo groźnie, natomiast no, macie na to cały weekend, więc można sobie spokojnie to podzielić na sto parę razy w każdy dzień, albo dla tych najbardziej e, szurniętych sportowców oraz do tych, dla tych, którzy nie są w stanie wysiedzieć na tyłku już przez tą kwarantannę, można to zrobić na raz, nagrać tego filmik. My te filmiki wszystkie będziemy wrzucać do nas na profil albo na wydarzenie, e, więc zapraszamy serdecznie. W tym momencie właśnie ruszyły zapisy, więc jak wejdziecie sobie na e, to wydarzenie Psycho Challenge pięćset burpees, e, tam jest link już do zapisów. Dla każdego, kto się zapisze, mamy pamiątkowy dyplom oraz garść takich gadżetów. A właśnie pokażę Wam właśnie, co oprócz dyplomu, który widzicie teraz na ekranie, e, będzie w pakiecie od nas za udział w tym wyzwaniu. I tak dla tych największych świrów mamy małe bryloczki w postaci otwieracza. Oczywiście BigYellowFoot.
Garść takich śmiesznych zawieszek, które można wieszać sobie przy kurtce, plecaku lub gdziekolwiek tylko chcecie. Można też oczywiście dołączyć to do, do kluczy. Mamy bryloczki, które otrzymaliśmy od firmy Trofeo. To jest producent naszych medali. Te medale, które od jakiegoś czasu lądują na waszych szyjach oraz <laughs> wieszakach w kolekcjach, produkuje firma Trofeo, więc takie bryloczki, a także ołówki, również BigYellowFoot. A co? Mamy takie ołówki. To wszystko dołączamy Wam do e, dyplomu, który otrzymacie za wykonanie pięciuset burpeesów. Podobny zresztą e, zestaw gadżetów otrzymają wszyscy ci, którzy brali udział w naszym konkursie e, weekendowym. Losowanie już za nami, jak zobaczycie sobie na Facebooku, e, był live z tego e, losowania, pięć osób dostanie takie gadżety, więc właśnie biorę się za adresowanie kopert. Was natomiast odsyłam na Facebooka. Zobaczcie, jak to wydarzenie wygląda. Taki kozacki królik. Linka oczywiście do zapisów e, macie tutaj pod opisem. I już w tym momencie sześć osób się zapisało, więc serdecznie zapraszamy. siedemnastego dziewiętnastego kwietnia, więc za dziesięć dni ruszamy z tym wyzwaniem. Pojawia się też dużo pytań odnośnie wirtualnych biegów. Chwilowo wstrzymaliśmy się z organizacją kolejnych wirtualnych biegów, no bo po pierwsze nie chcemy Was zachęcać do wychodzenia z domu, to raz, po drugie no coraz więcej jest miejsc, gdzie nie można się poruszać, no mówię tutaj o lasach. Proszę, nie wciągajcie mnie w dyskusję o zakazie biegania na lasach, bo konsekwentnie od paru lat unikam polityki na tym kanale, więc po prostu dostosujmy się. Natomiast jeśli tylko to będzie możliwe, to oczywiście taki bieg wirtualny kolejny, jakiś szalony, z ciekawym pomysłem i kozackim medalem wymyślimy. Na razie odsyłam Was, jeśli chodzi o bieganie, do, biegowym, do, biegowej, do biegowego zakończenia kwarantanny. Tam oczywiście nie ma odpalonych jeszcze zapisów, no bo trudno odpalać zapisy na event, który nie wiadomo kiedy się odbędzie. Natomiast jeśli już klikniecie sobie na... Jakaś komary już są. Natomiast e, dołączając do wydarzenia będziecie na bieżąco i będziecie mogli śledzić e, już właśnie datę e, tego wydarzenia i mam nadzieję, że ona nastąpi jak najszybciej. A, zapomniałem. Mamy cały czas aktywne takie wydarzenie jak aktywna majówka. Mamy nadzieję też, że oczywiście e, będzie można już wtedy sobie pobiegać przynajmniej samemu, więc e, no jak już Was zapraszam na te wszystkie wydarzenia i je tak reklamuję, to przy okazji oczywiście nie zapomnijcie o oczywiście aktywnej majówce.